Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać tajemniczą paczkę. No to zaczynamy!
Wika, co tu masz za paczkę?
E, przyszła nam paczka, nikt nie wie, co tam w środku jest, nawet ja nie wiem. Jestem bardzo ciekawa.
No, Witorka nie wie, co tam w środku do niej przyszło.
Aż chcę ją teraz otworzyć.
Co w tej paczce się znajduje.
A właśnie, chciałam jeszcze wam opowiadać o jakimś filmie, który będzie w piątek. O psie, który jest psem królowej, Korgi.
Aha, aha, no tak, bo idziemy z Witorką na Korkiego, tak?
Tak.
<laughs> I chciałeś powiedzieć widzom o tym?
Mm, <laughs> tak.
No ty, <laughs> fajnie, super. A tak naprawdę jesteś ciekawa, co w tej paczce jest, czy nie?
Tak?
Ja wiem, ale jak mówiłem, nie powiem, nie powiem ci, sama musisz zobaczyć. I postanowiłaś co? Z widzami otworzyć ją?
Tak?
No to na co czekamy? Otwieramy!
Otwieramy. No to...
No to otwieraj, Wika. Zobaczymy, co tam się znajduje w tej paczce. Mogę ci pomóc?
No przed.
Trzymaj paczkę. Rozetniemy. Ach, teraz na boki. Trzy, cztery.
Cztery.
O, pokaż, pokaż.
O!
Co tam jest? Pokaż tam. Ja już coś widzę. Ja już coś widzę.
O Jezu!
Co to jest?
To już
Wyciągaj po kolei. Jo?
poduszka korki. Patrz, jaki król!
Widzisz? Ale śliczna.
O, i z tyłu, i z przodu.
Pie piesek królowej.
O,
Ale będziesz miała pieska teraz. Fajny. Co jeszcze?
no pewnie.
Co tam jeszcze masz?
Kolejna taka sama poduszka.
Pokaż ją, jak ona wygląda.
No, tak samo.
Ale słodziak.
Hmm.
Piękna. Byś miała dwie poduszki?
Tak.
Co tam jeszcze jest?
O, czekoladki z kotkiem.
Pokaż.
Patrzcie.
Tu, tam, tam jest piesek, tu kotki.
O.
Jak zadowolona jesteś?
Uuu, jeszcze jakaś tutaj koperta czerwona.
Pokaż, jak ta koperta wygląda.
Może tu są bilety?
To jest korki. Mm, może bilety, może zaproszenia. Otwórz powolutku. To taka piękna koperta. A szkoda psuć.
Otwieram tak powoli, że mi się to nie zepsuło jeszcze.
Mhm. Ale poduszeczki są śliczne, patrzcie się. Wiktorka otwiera tamtą kopertę.
Mhm.
Patrz, jak piękny korki. Idziemy do tego korkiego. A skąd ty wiedziałaś, że
Ja, ja, ja po prostu nie wierzę.
tam jest coś takiego? Co to masz? Pokaż.
Jakieś karty.
To są zaproszenia. Tak, zaproszenia.
Zaproszenia. Zaproszenie trzeba przynieść tutaj pieska.
Kto tu występuje? To jest reklama właśnie tej bajki. Oj, w piątek idziemy, Wiktorka. Tak jak mówiłaś na początku filmiku.
Tak.
Co to jeszcze jest? Pokaż po kolei. Mhm.
Dzięki.
Tak, tu jest korki.
A ja za ten czas coś wyciągam.
Nawet piosenka jest.
Pies.
Co tu masz?
Ja, psiaczka. Z torebką, z torebką, która ma kształtu psiaka.
Kolejna rzecz. Jak się nazywa ten pies? Aha, to jest Chichi Love.
O,
Ale śliczny. Puffy się nazywa, Wiktorciu.
Pufi, jak pufa.
Mhm. I co to jeszcze jest? Tyle?
Pusto.
Okej, co otwieramy? Otwieramy Puffiego.
Tak.
Ale poczekaj, to jest piosenka o piesku nawet.
O, ja.
Co otwieramy?
No tak.
A co tu jeszcze mamy? No pokaż te zaproszenia. Tak wzięłaś wszystko tam. A, takie zaproszenie. O.
Tutaj jest łapa pokazana.
Tu łapka. Korgi.
Mhm.
Idziemy, idziemy na to. Na pewno idziemy. I co otwieramy? A połóż, o, Korkiego tutaj ładnie tak. O.
O.
Tu jest przód, a tu jest tył. O, patrzcie się. Korki. No i otwieramy. Chichi Love.
No tak.
Otwiera. Wiktorka otwiera sobie tam Chichi Love, a ja zobaczę jeszcze, co to za zaproszenia. Patrzcie się, to jest Wiktorka zaproszenie do dwudziestego szóstego lutego wczoraj o godzinie osiemnastej trzydzieści do kina Atlantic.
Uuu.
Uuu, piękne. Nie było nas, ale szkoda, prawda?
Mhm.
No to było wczoraj, ale następnym raz pojedziemy. Ale w piątek obiecujemy, że idziemy do kina na tą bajeczkę, bo Wiktorka już się nie może doczekać. No co tam jeszcze?
Ja kocham psy.
Ja też.
No to otwieramy.
Dasz radę. Do góry.
O! Jeszcze torebka jest przymocowana. Nożyczki.
O, jaki ładny piesek, patrzcie się.
No to wyciągamy. O nie, patrzcie, jaka ładna torebka. Tak wygląda.
Co na tej torebce jest?
Psiak, który ma w środku różowe gwiazdki.
Śliczna torebka. I piesek.
Ze swoją sukieneczką i z kokardką, patrzcie.
Ale śliczny, jak się nazywa? Ten piesek, jak to mówiłem, Puffy.
Pufi, o.
Ale słodziak, pokaż go. Taką kokardkę, no nie?
Patrzcie. Tutaj da się chyba zdjąć, patrzcie.
O.
Aha, może go ściąg- ściągnąć mu ubranko, zakładać nowe. Ekstra. I co, idziemy z nim do Kargiego? Kargi, tak?
Tak.
Korgi czy ko- Kargi?
Korgi.
Korgi!
Teraz włożymy pieska do torebki.
Tak, można go nosić.
I jest w torebce.
Można na ramię, na ramię sobie założyć na przykład, tak?
O.
Dasz radę?
Nam.
O, i idziemy na spacerek. Ekstra, fajne. Mi się bardziej podobają te poduszki.
Tak. A mi się najbardziej podobają czekoladki i poduszki.
Poduszki są słodkie, prawda?
Mhm.
No co, idziemy na Kargiego. Wy tak samo idźcie do, na te, do tego.
Na Korgiego, a nie na Kargiego.
No to co, idziemy na Korgiego. Wy tak samo idźcie z... Bierzcie rodziców, dziadków, babcie. Bo film zapowiada się bardzo fajnie. Elegancki, już w kinach. Także zapraszamy. I co, Witociu, jeszcze powiesz?
No, że ten pies może być królem albo no księciem, bo ma tutaj koronę, patrzcie. Więc chyba jest królem psów.
<laughs> Królem psów. Bo to jest król królowej. Nie, pies królowej, tak?
Mhm. To ja już kończę ten odcinek. Pamiętajcie o łapce w górze. Już się nie mogę doczekać, kiedy pójdę do kina na Korgi, psia, pieska królowej i pa pa, buziaki.
Piesia królowej, tak jest. Pa! Buziaki! Au, au, au.
Arr.